Witam wszystkich serdecznie, Tyrril z tej strony. Dziś szybka porada, jak łatwo przepłukać żwirek. Nie wiem jak wy, ale mnie często irytuje zalewanie nowego zbiornika z świeżo zakupionym żwirem. Nawet gdy na opakowaniu jest napisane, że jest przepłukany, to mocno brudzi wodę. Dlatego ja zawsze płukam żwir przed użyciem. Do wypłukania żwiru używam siatki do łapania rybek, dwóch wiaderek oraz wody. Brudny żwir wkładam do jednego z wiader. Dolewam do całości trochę wody, a następnie przekładam po trochu brudny żwir do siatki. Całość daję pod bieżącą wodę. W taki sposób brud szybko zostaje wypłukany. I mam czysty żwirek, który odkładam do osobnego wiaderka. Sposób sprawdza się również, gdy chcemy oddzielić piasek od żwiru. Piach pozostanie w wiadrze z brudami. Żwir przepłukany jest już od razu gotowy do użycia. Nie będzie